Hej, tu Asia z Psychologii Domowej. Jestem psycholożką i mamą trójki dzieci, a w tym podcaście odpowiadam na Wasze pytania, próbując znaleźć złoty środek w wychowaniu. Wspólnie z Wami szukam odpowiedzi, jak połączyć wiedzę teoretyczną z tym, co naprawdę sprawdza się w codziennym życiu z dziećmi. W dzisiejszym odcinku przyjrzę się takiemu pytaniu. Posłuchajcie. Jak reagować na dziecięce napady złości? Dziś przerobiliśmy z mężem pięć takich wybuchów naszej córki, prawie trzy lata. Od poniedziałku mamy wszyscy urlop, więc staramy się dzieciom zorganizować czas w wartościowy sposób, na świeżym powietrzu, bez zbytnich ograniczeń i ciągłego upominania. Nie rób, nie biegaj, stój ulica, uważaj i tak dalej. Czasem mam poczucie, że to wszystko, co robimy, tylko pogarsza sprawę, bo córka co chwilę wpada w jakąś aferkę. A to nie założy skarpetek, a to nie chce nigdzie jechać, a to nie chce roweru, a to nie chce myć rąk, nie chce się kąpać, nie chce myć włosów. Dramat. Większość afer jakoś udaje się przerobić, ale przychodzi ta jedna z natężeniem takim, że wylewa się wszystko. Później zazwyczaj są przeprosiny, ale to nie zmienia faktu, że jako rodzice czujemy się po prostu wykończeni. Ileż można? Gdy, gdy czytam to pytanie, to czuję ten ciężar, który niosą rodzice. Niektóre trudne okresy w życiu naszych dzieci są po prostu naturalną częścią ich rozwoju. Jak zapewne wiecie, rozwój dziecka przebiega skokowo. W okresie niemowlęcym mówi się o tak zwanych skokach rozwojowych, które pojawiają się bardzo, bardzo często wtedy. Mniej więcej co cztery sześć tygodni. Być może pamiętacie, albo właśnie doświadczacie, jak wasza spokojna, łatwa w opiece pociecha potrafiła nagle zmieniać się w trudnego do, ukoje- do ukojenia małego człowieka, który niemal bez przerwy domagał się a to noszenia na rękach, albo ciągle płakał, no i trudno było go po prostu uspokoić. Te skoki, one są związane z intensywnymi zmianami w mózgu dziecka. Najczęściej z nabywaniem nowych umiejętności i reorganizacją układu nerwowego. To dlatego zachowanie dziecka może się w takich momentach diametralnie zmieniać. Po ukończeniu tego pierwszego roku życia skoki rozwojowe stają się rzadsze, ale to nie znaczy, że znikają. Zwykle pojawiają się około jeden do dwóch razy w roku i są związane z większymi zmianami, takimi jak rozwój mowy, budowanie własnej tożsamości czy kształtowanie niezależności.
W wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym skoki rozwojowe łączą się także z tak zwanymi fazami lęków rozwojowych, no i zwiększoną potrzebą bliskości w związku z tym. Szczególnie te skoki rozwojowe i te trudne zachowania są też widoczne podczas dużych zmian, na przykład pojawienia się rodzeństwa, pójścia do przedszkola czy szkoły. Więcej o tym piszę w moim ebooku o rozwoju dzieci w wieku zero sześć, bo wiem, że każdy taki etap to nie tylko ogromne wyzwanie dla dziecka, ale to też ogromne wyzwanie dla rodzica. Warto wtedy pamiętać, że trudne zachowania nie są złośliw- zło- złośliwością ani e, efektem błędów wychowawczych, które popełniamy, ale oznaką, że układ nerwowy intensywnie pracuje i potrzebuje naszego rodzicielskiego wsparcia. Czasami niestety mamy takie marzenie. Myślimy sobie, że no dobra, zrobię wszystko tak, jak ta mądra pani psycholog mówi, no i na pewno będzie lepiej. No i wtedy wprowadzamy zmiany, staramy się, cierpliwie stosujemy te wszystkie wskazówki, o których gdzieś tam wyczytaliśmy albo usłyszeliśmy. Ale jeśli po kilku dniach czy tygodniach zachowanie dziecka się nie poprawia, no to zaczyna się pojawiać w naszej rodzicielskiej głowie myśl. No nie działa, no nie działa, co ta babka mówi, po prostu nie działa. I ja to doskonale rozumiem, sama też tak mam, przyznam, bo to naturalne, że kiedy wkładamy w coś tyle wysiłku i serca, to chcemy widzieć szybkie efekty, chcemy widzieć poprawę zachowania naszego dziecka. Ale warto się na chwilkę zatrzymać i zadać sobie takie podstawowe pytanie. Co to w ogóle znaczy dla ciebie, dla was, że coś działa? Bo często w naszej głowie działa oznacza, że dziecko przestaje robić to, co nas denerwuje. Nie ma więcej napadów złości, nie wrywa się, nie krzyczy, nie odzywa się do nas niemiło. No, po prostu zaczyna zachowywać się lepiej. Tymczasem ta bliskość, którą okazujemy dziecku i którą okazują rodzice z tego pytania, ona nie sprawia, że te emocje i trudności dziecka znikają. Ale ta bliskość sprawia, że dziecko ma bezpieczne miejsce, żeby wyrażać swoje emocje. W wychowaniu działa bardzo rzadko oznacza takie natychmiastowe zatrzymanie trudnych zachowań dziecka. Działa to dla mnie oznacza tylko tyle, że, w, że my tym naszym zachowaniem rodzicielskim wspieramy rozwój naszego dziecka. Nie blokujemy tego rozwoju, tak? Że dajemy dziecku narzędzia do radzenia sobie z emocjami, nawet jeśli ono jeszcze z nich nie korzysta, tak?
Że budujemy z nim więź dzięki tym różnym strategiom, które stosujemy i dajemy poczucie, że ono jest przez nas kochane, nawet jeśli zachowuje się w sposób nieakceptowalny dla nas. Że dziecko uczy się, że emocje nie są powodem do kary czy wstydu, ale sygnałem i informacją, że coś się dzieje. Tak, że w nim dzieje się coś, czemu warto się poprzyglądać, a nie przez to warto się oceniać, że jesteśmy jacyś nie tacy, tak? Czasem działa oznacza po prostu tyle, że dziecko czuje się bezpiecz- bezpieczne w naszych granicach, że ufa, że nawet jak się zezłości, nie straci tej naszej rodzicielskiej miłości. Że kiedyś zacznie czerpać z tego, co teraz, w trakcie tych trudnych zachowań, z taką cierpliwością próbujemy temu naszemu dziecku dać, tak? No i właśnie, około trzeciego roku życia dziecko wchodzi w taki moment rozwoju, który dla wielu rodziców jest jednym z najtrudniejszych i bardzo często słyszę wtedy, nie poznaję swojego dziecka. Zapewne słyszeliście już określenie bunt dwulatka. Ono jest bardzo popularne w internecie, ale dla mnie to ono jest takie totalnie nieprawdziwe z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że to słowo bunt ma taki pejoratywny, negatywny wydźwięk w odniesieniu do dzieci, tak? Jakby one po prostu robiły e, coś złośliwie i celowo. Ale po drugie, też dlatego jest dla mnie nieprawdziwe, że te trudne zachowania zwykle pojawiają się około trzydziestego miesiąca życia, więc kilka ładnych miesięcy po drugich urodzinach. Więc tak naprawdę to nie jest bunt dwulatka, tylko bardziej trzylatka. W okolicach między dwa i pół a trzecim rokiem życia dzieci zaczynają bardzo intensywnie rozwijać poczucie autonomii i własnej woli. To taki czas, kiedy większość zachowań dzieci jest wprost przeciwna do tego, czego oczekują od nich dorośli. W tym czasie nasze dzieciaki są bardzo mało elastyczne. Tak? Dużo jest tych zachowań w stylu ja chcę i już, tak? I nie mów mi, mamo, co mam robić. Chcę już natychmiast. Te dzieci mają trudność z przyjmowaniem odmowy, potrzebę decydowania o wszystkim, łącznie z tym, jakiej czy w ogóle mama ma założyć buty, tak? Czyli one też chcą decydować o nas. To też taki czas ogromnej potrzeby kontroli nad światem. Dzieci chcą, żeby wszystko wyglądało dokładnie tak, jak sobie wyobraziły w swojej głowie. Gdy świat wygląda inaczej, doświadczają takiego silnego chaosu i frustracji. Dlatego też właśnie mogą pojawiać się takie aferki, jak pisze pani w swoim pytaniu, że nie chce skarpetek, nie chce jechać, nie chce myć rąk, włosów, a za chwilę być może będzie chciała dokładnie to, czemu wcześniej zaprzeczała. Moja córka właśnie w tym miesiącu, w maju, skończyła trzy lata, więc dokładnie rozumiem, z czym pani z dzisiejszego pytania się mierzy.
Jeszcze niedawno tych sytuacji było u nas naprawdę sporo. Przez ponad miesiąc musieliśmy zabierać kapcie do domu z przedszkola, bo ona miała w głowie plan, że musi je trzymać w rękach w samochodzie, gdy wracamy do domu. Musiała też spać z całą armią przedmiotów. Niemal wszystkie lale i koce, które mamy w domu, lądowały w jej łóżku, a nasz sprzeciw kończył się jej rzewnym, bardzo trudnym w odbiorze płaczem. Miałam poczucie, że, awon- że awanturę można było zrobić dokład- dokładnie o wszystko, tak? Nawet o to, że nie była na placu zabaw, chociaż właśnie na nim, na nim byliśmy w tym momencie, kiedy robiła tą awanturę. Każdy moment był dobry, żeby położyć się na podłodze i zacząć krzyczeć. O matko! <laughs> To była taka paraliżująca bezsilność małego człowieka wobec rzeczywistości, z którą się mierzy. Kiedyś Wam o tym pisałam, że przy drugim dziecku ja sama zaczęłam się uczyć patrzeć na te zachowania z większą wyrozumiałością. I, i często nawet ze współczuciem. Często sobie wtedy myślałam, wow, jak temu dziecku jest ciężko. Wcześniej w takich momentach też czułam się bezsilna. Też miałam w sobie mnóstwo takiego wewnętrznego chaosu, jak to się działo. I też czasem najchętniej położyłabym się na podłodze, dokładnie tak jak moje dziecko, i zaczęła z nią płakać. Ulgę przyniosło mi to, że te zachowania, one nie są oznaką tego, że my jako rodzice robimy coś źle, tak? Czyli, yy, czyli nie są oznaką tego, potocznie mówiąc, złego wychowania, ani też próbą, na ile to dziecko może sobie pozwolić, tak? Czyli yy, testowania naszych granic. To po prostu etap rozwojowy, w którym dziecko dopiero uczy się, jak rozumieć i wyrażać swoje pragnienia, potrzeby i emocje. No właśnie, ale co się jeszcze dzieje w głowie takiej e, niespełna trzylatki? Tymi różnymi żądaniami, trudnymi z perspektywy rodzica zachowaniami, dziecko bardzo często próbuje kontrolować rzeczywistość, bo ono nie potrafi jeszcze kontrolować swoich emocji, czyli tego swojego świata wewnętrznego. To, że buty muszą być czerwone, kanapka przekrojona w trójkąty, a tata ma podać wodę, a nie mama, to wszystko są strategie, które pomagają dziecku przywrócić poczucie porządku i bezpieczeństwa. Przy tym właśnie ogromnym wewnętrznym chaosie, który aktualnie przeżywa. No dobra, ale dlaczego ta rzeczywistość nagle staje się dla takiego niespełna trzyletniego dziecka taka nieprzewidywalna, choć wcześniej tak nie było?
No a właśnie dlatego, że mózg dziecka rozwija się. W okolicach między dwa i pół a, a trzy lata dziecko po raz pierwszy zaczyna tworzyć tak zwane obrazy mentalne. Czyli wyobraża sobie, jak coś powinno wyglądać. Na przykład mama zapina mi zamek. Mama, nie tata. Zamek w kurtce, tak? Kiedyś, kiedy właśnie to, co dziecko sobie wyobraża, staje się sprzeczne z tymi wyobrażeniami, u dziecka budzi to niepokój i frustrację. Dobrze wiedziałam, że gdy moja córka chce zabrać buty z przedszkola i trzymać je w tych rękach w samochodzie, to nie jest przypadek ani jej kaprys. To efekt obrazu mentalnego, który ma w głowie. Moja córka wyobraziła sobie, że tak właśnie ma być. Trzyma swoje kapcie w rękach, kiedy wracamy do domu z przedszkola, a potem może je założyć w domu. To pierwszy moment w jej rozwoju, kiedy ona zaczyna rozumieć, że jak nie zabierze kapci z przedszkola, to nie będzie mogła ich założyć w domu. To bardzo duże odkrycie, no a zarazem to odkrycie budzi ogromny niepokój, bo w jej głowie powstał schemat, taki obraz mentalny, który mówi: kiedy wracam do domu, buty mam przy sobie. Dlatego zabranie ich z przedszkola daje jej poczucie, że wszystko jest na swoim miejscu, tak jak powinno być, dokładnie tak jak sobie to wyobrażała. I teraz, nawet jeśli dorosły wie, że nie ma w tym żadnej logicznej potrzeby, no bo buty przecież mogą zostać w przedszkolu, tak? Dla dziecka zmiana tego obrazu, który ma w głowie, oznacza chaos. Świat nagle nie pasuje do tego, co sobie wyobraziło. To tak jakby ktoś tobie nagle zmienił zasady jazdy samochodem albo nagle zmienił kolejność klawiszy na klawiaturze, tak? No czujesz dezorientację i frustrację. Dziecko zaczyna porównywać rzeczywistość z tym, co ma w głowie. Na tym właśnie etapie rozwoju. Tylko że to, co ma w głowie, nie zawsze, a właściwie bardzo rzadko kiedy, potrafi to nazwać tak, żebyśmy dorośli to rozumieli, o co mu chodzi. Dlatego przypuszczam, że gdy rodzice proponują dziewczynce rower, pojawia się złość i opór, ponieważ być może ona miała w głowie, że będzie jechać na hulajnodze, albo że w ogóle nie będzie nigdzie jechać, bo zamiast wycieczki to wyobrażała sobie, że pobawi się teraz w ogrodzie. Ale nie potrafi jeszcze Wam o tym powiedzieć. Albo powiedziała, że chce skarpetki, ale kiedy przyszła mama i je podała, to w głowie już pojawił się inny pomysł. Na przykład, że skarpetki poda tata, albo że będą inne. Takie miała wyobrażenie, które nie zostało spełnione. I ta rozbieżność powoduje u dziecka wybuch.
Może być też tak, że dziecko przytaknęło na jakąś naszą propozycję. Na przykład, gdy pytamy, chcesz kanapkę z serem czy z szynką? No i wtedy wybiera ser, a potem jest afera, bo jednak ono chce z szynką. Tutaj wkrada się taki jeszcze jeden chochlik. Dziecko w tym wieku zaczyna pamiętać wybory, których nie dokonało. Czyli zapamiętało tę drugą opcję i kiedy zniknęła, czyli stała się niedostępna, no to dziecko poczuło stratę. A małe dzieci bardzo silnie reagują na poczucie straty. Nawet jeśli przed chwilą same te opcje odrzuciły. Tak bardzo trudno im sobie poradzić z uczuciem, że już czegoś nie mogą mieć. To znowu jest e, związane z tym e, wyobrażeniem mentalnym, czyli że potrafią sobie wyobrazić też tą znikającą opcję. Co więcej, dziecko nie rozumie jeszcze, że nie wybrałam tej opcji, czyli to się równa, że nie mogę jej mieć. W jej, w jej głowie, w głowie tej, tej córeczki, tej dziewczynki może być tak, że skoro przed chwilą mogła mieć kanapkę z, z szynką, to czemu teraz nie mogę jej mieć? Największym paradoksem w rozwoju jest to, że im bardziej dziecko rozumie świat, tym bardziej dostrzega różnicę między, między tym, co sobie wyobraża, a tym, co naprawdę się dzieje, i tym więcej jest trudnych zachowań, no właśnie dla nas, dla rodziców. Małe dziecko, czyli niemowlę i młodszy maluch, myśli bardzo prostymi kategoriami. Widzę, czyli to istnieje. Nie widzę, czyli to nie istnieje. Chcę, czyli dostaję. Nie dostaję, to płaczę i dostaję, tak? To wszystko w tym świecie jest bardzo proste. A teraz, gdy dziecko trochę podrosło, przekroczyło już ten trzeci rok życia, no to zaczynają się schody. Widzę, czyli istnieje, ale nie widzę, też istnieje. No i co teraz? Chcę, tak, no to nie zawsze dostaję i to boli. Wybieram A, no to tracę B i to jest dla mnie trudne. Inni ludzie myślą inaczej. Świat nie kręci, nie kręci się tylko wokół mnie i wokół moich potrzeb. No i to jest frustrujące. Wcześniej tak nie było. <laughs> Dlatego nagle tych histerii jest tak dużo. Nie dlatego, że dziecko nagle stało się niegrzeczne, a wy sobie nie radzicie jako rodzice. Po prostu jego mózg dostrzega coraz więcej, odczuwa coraz silniej i doświadcza pragnień oraz emocji, które wykraczają poza jego aktualne możliwości ich regulacji i rozumienia. No dobra, ale jak sobie radzić w tym niezwykle trudnym okresie również dla rodzica?
To, że dzieci mają potrzebę kontrolowania rzeczywistości, nie oznacza, że zawsze powinniśmy się na wszystko zgadzać. Zrozumienie uczuć i emocji jest, tak, jest oczywiście teraz bardzo ważne. Czyli takie zdania. Widzę, że to trudne. Wiem, że to cię złości, tak? Widzę, jak bardzo ci ciężko. Czyli danie dziecku takiego zrozumienia. Nie chodzi o to, żeby zgadzać się na wszystko, ale żeby pokazać dziecku, że rozumiemy, co się z nim dzieje. No i dać mu słowa do nazywania swoich uczuć, no bo tak jak mówiłam, dzieci jeszcze nie wiedzą, co się z nimi dzieje, nie potrafią wam tego nazwać. W ten sposób dziecko zaczyna też rozumieć siebie. Pamiętajcie też, że wybory, choć są ważnym narzędziem no, dawania dziecku takiego poczucia sprawczości, to one mogą być w tym wieku bardzo przytłaczające. Ja bardzo widzę na Instagramie często to właśnie tą poradę, żeby dać dziecku wybór. Natomiast dzieci około trzeciego roku życia bardzo chcą decydować, ale ich możliwości emocjonalne i poznawcze jeszcze za tym nie nadążają. Dlatego tak często zdarza się, że dziecko najpierw wybiera czerwone skarpetki, a po chwili rozpacza, że jednak chciało niebieskie, więc ten wybór jakby nie służy. I tu pojawia się właśnie rola rodzica przewodnika, którą Wam tak często tutaj w tych podcastach próbuję podpowiadać. Bo my jako rodzice musimy balansować. Z jednej strony dawać wybory, małe, ograniczone w różnych prostych sprawach z życia codziennego takiego małego człowieka, ale z drugiej strony musimy nauczyć się rozpoznawać momenty, kiedy dziecko tymi swoimi żądaniami, o, że chce czerwone skarpetki, a nie niebieskie, ono wcale nie prosi o wybór, ale o naszą rodzicielską granicę. O to, żebyśmy przejęli kontrolę i pomogli mu się uporać z tym trudnym chaosem decyzji, tak? Czyli z tym wewnętrznym poczuciem takiego, no właśnie, takiego chaosu i niezrozumienia. Czasami ten, jak my to rodzice często nazywamy, bunt i to takie, no nie wiem, co chcę, tak? To tak naprawdę wołanie. Mamo, tato, powiedz mi, co teraz robić? Ja już nie daję rady decydować, tak? Mamo, tato, powiedz mi, dokąd my tutaj zmierzamy, tak? To ty jesteś moim przewodnikiem. Dlatego, kiedy widzimy, że dziecko miota się między wyborami albo zaczyna być rozdrażnione przy prostych decyzjach, możemy powiedzieć krótkim zdaniem: widzę, kochanie, że ten wybór jest dla ciebie trudny. Dzisiaj to ja podejmuję decyzję. Teraz to ja zadecyduję, tak? To nie jest zabieranie dziecku autonomii. To jest przywra- przywracanie mu poczucia bezpieczeństwa. Bo prawdziwa autonomia rozwija się nie wtedy, gdy dziecko decyduje o wszystkim, ale gdy wie, że obok siebie ma kogoś, kto przejmie stery, kiedy sytuacja je przerasta, tak?
Warto też pamiętać o takiej złotej zasadzie tego wieku. Odpuszczaj to, co możesz odpuścić. Nie wszystko musi być polem do negocjacji, ale zastanów się, o co tak naprawdę warto kruszyć tę przysłowiową kopię, a co możesz spokojnie oddać dziecku, tak? Ja na przykład bardzo długo nosiłam te buty, które córka chciała zabierać z przedszkola, bo właściwie no nie był to dla mnie problem. Brałam je pod pachę i po prostu wychodziłyśmy z przedszkola. Ale kiedy pewnego dnia zapomniałyśmy butów i córka przeżyła to bardzo mocno, to zrozumiałam, że ta sytuacja zaczyna jej szkodzić, tak? Wtedy powiedziałam: słyszę, kochanie, jakie to dla ciebie ważne, żeby kapcie jeździły z nami. Jednak nie mogę już się dłużej na to godzić. Nie jestem w stanie o nich zawsze pamiętać, a widzę, jakie to dla ciebie trudne, gdy zapominamy. Dzisiaj zostawimy je w szatni. Było dużo płaczu, ale temat się skończył. To jest właśnie bardzo ważne. To oscylowanie między odpuszczaniem pewnych spraw, a przejmowaniem kontroli i podejmowaniem decyzji. Dziecko potrzebuje obu tych rzeczy. Granice nie są dla niego karą. Granice są bezpieczną ramą w świecie, który i tak wydaje się dla dziecka bardzo trudny do zrozumienia na tym etapie rozwoju. W chwilach, gdy dziecko mm, odmawia różnych czynności, to bardzo też pomoże mówienie konkretnie zamiast ogólnie. Zamiast musimy umyć dzisiaj włosy, powiedz, najpierw razem namoczymy włosy, potem dam Ci trochę szamponu na rączkę, rozsmarujesz sama, a ja y, następnie spłuczę wodą, tak? Czyli oddawanie dziecku spra- sprawczości, y, że na przykład ono sobie namoczy włosy, ale też podział tych bardziej y, złożonych czynności na prostsze. Dzieci w tym wieku lepiej radzą sobie z konkretnymi, przewidywalnymi krokami niż z ogólnymi komunikatami, które brzmią jak polecenie. No i co najważniejsze, to, że córka ma teraz tyle aferek, nie oznacza, że robicie coś źle. Wręcz przeciwnie, to znak, że rozwija się jej potrzeba autonomii, własnej woli i podejmowania decyzji. To ogromny krok w rozwoju. Wy już robicie bardzo dużo. Organizujecie wartościowy czas, dajecie swobodę, wspieracie. Teraz chodzi o to, żeby dodać do tego jeszcze taki kawałek wyrozumiałości dla dziecka. No i dla siebie w tym trudnym czasie. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Mam nadzieję, że te przemyślenia pomogły Wam spojrzeć na Wasze dziecko z większą wyrozumiałością. A jeśli podobał Wam się ten odcinek, będzie mi ogromnie miło, jeśli zostawicie ocenę podcastu. Ale także jeśli skomentujecie tutaj pod spodem. To pomaga mi docierać do kolejnych rodziców, którzy też szukają złotego środka w wychowaniu. Zachęcam Was też do nadsyłania pytań. Kolejny odcinek już za dwa tygodnie, w poniedziałek o dwudziestej. Do usłyszenia!